Klatka po klatce, w klatce K S W po gali K S W siedemdziesiąt dziewięć w Libercu ze mną Martin Lewandowski.
Po raz pierwszy tak źle skupieni.
<laughs> Tak jest, trudno będzie się tutaj skupić, ale postanowimy, postanowiłem, że sobie przeanalizujemy to, co stało się tutaj i to, co stanie się na Narodowym, bo to są dwa takie tematy wiodące.
Patrz, patrz, co mi tu się wydarzyło.
Zaczynamy od gali, która dopiero co za nami. Myślę, że będzie kilka pojedynków, o których nie zapomnimy, ale część też jest do zapomnienia. Jak oc-, jak oceniasz tę galę?
Słuchaj, bardzo dobrze, jak na premierę, wiesz, K S W w Czechach. Uważam, że to był bardzo dobry ruch. Pobudziliśmy kompletnie nową publikę, mamy za sobą już jakiś tam rosnący fanbase, mamy media, które bardzo nas od pierwszego wejrzenia pokochały. Dużo osób, które po prostu chce, żebyśmy wracali częściej, się dziwią, że tylko myślimy raz do roku. No słuchaj, no dobry akcent, finansowo też na plusie mogę ci powiedzieć, więc jakby wiesz, wszystko się dobrze składa. No nie mam powodu, żeby być smutnym.
Ile biletów sprzedanych? No bo nie było kompletu i nie ma co tutaj pudrować rzeczywistości.
Tak, powyżej chyba czterech tysięcy, jeżeli chodzi o całość tutaj hali. E, Różne rzeczy na to wpłynęły.
Nie będziemy pewnie o nich mówić. Parę, parę walk wypadło, myślę też takich ciekawych, które s-, sprawiłyby, że tych pustych krzesełek byłoby zdecydowanie mniej.
No przede wszystkim fight card tutaj zawiódł, no ale takie rzeczy się niestety zdarzają i nikt nie ma na to wpływu. Kontuzje, no właściwie dwóch takich prawie że koni pociągowych.
Martinek i Peszta.
Oui, I mean, ano. Tak.
Czy jeśli wrócicie na ten rynek, to będzie Liberec, czy jednak Ostrawa, w którą celowaliście w pierwotnym założeniu?
Słuchaj, Ostrawa, Praga, słuchaj, ja byłem jeszcze przed kowidem w Pradze, w O dwa Arenie, więc jakby zobaczymy. Liberec akurat, chcieliśmy zrobić galę w Czechach, szukaliśmy wolnych hal w danym terminie, znaczy miał być to luty. Liberec był po prostu no, nie, nie zabukowany, w innych były po prostu bookingi i też byśmy się zastanawiali, jest to super hala, naprawdę z wielkim potencjałem, ludzie są przewspaniali tutaj, naprawdę muszę pochwalić, bo, bo jednak jak przyjeżdżasz do kraju, a mamy w sumie trzy rynki za sobą, mam naprawdę bardzo różne doświadczenia, więc tutaj bardzo świetnie jesteśmy podjęci przez, przez tutaj czeską ekipę pracującą w hali.
No to jedziemy o tych pojedynkach, o których będziemy mówić długo. Pierwszy to jest, to jest starcie Ramzana Jembijewa, debiut tutaj. Myślę, że wybraliśmy już nokaut wieczoru absolutnie.
No zdecydowanie tak i się właśnie ciesząc mówiłem do Francuzów tutaj stojąc w klatce, że, że bardzo fajne otwarcie na Francję, dlatego że od tej gali bardzo mocno tam nas francuska telewizja wspiera i mamy podpisany kontrakt na ten rok, więc wiesz, francuski zawodnik, K O wieczoru, no nie można było sobie chyba lepiej wymarzyć właśnie takie otwarcie na France.
Jedziemy dalej z kartą walki. Czy ty dostrzegasz Kontrowersje w walce Andreasa Gustafssona z, z Hoszkiem.
Słuchaj, rozmawiałem z Tomkiem, patrzyłem na e, powtórkę jeszcze, liczyłem dokładnie dziesięć uderzeń spadło. Nie miałem okazji w ogóle jeszcze z Tomkiem, tak bo akurat wchodziłem e, pas wręczyć Philowi. E, chcę do tego wrócić, bo wydaje mi się, że są pewne sytuacje w, podczas walki, gdzie można jednak tą, tą, tą zasadę, e, wiesz, trochę przedłużyć, ale Tomek, jakby nie widzę tu żadnej kontrowersji, nie widzę, że to była zła czy coś tam. Po prostu, żeby też... Pamiętajmy, że zawsze też robimy i patrzę się na to pod kątem widza i, i osób i oczywiście dostałem już swoje, wycierpiałem, że tak powiem, w mediach społecznościowych już po tej walce, więc jakby no też się staram wstawiać w buty fanów i chcę ten temat przegadać, bo jakby according to the rules, zgodnie z zasadami wszystko poszło po Bożemu, natomiast są może takie walki i zawodnicy, gdzie można po prostu tą linię przerwania przedłużyć. Wiem, że to jest ciężkie, wiem, że może to być po prostu niemożliwe. Teraz tak na szybko yy, yy, myślę. Tomek powiedział, słuchaj, ja nie wiedziałem, czy on ma złamaną szczękę, czy on nie może, no, jest milion rzeczy, które mogły się wydarzyć. Jeżeli on podchodzi i mówi, yy, że, że ma podjąć walkę, chłop nie reaguje, dziesięć ciosów, co prawda w bardzo szybkim tempie padły. Więc jakby nie, nie ma tu żadnej kontrowersji, po pierwsze. Po drugie, no jakby Tomek zachował się ok, tylko właśnie, czy właśnie tutaj, wiesz, od kątem już jakby trochę takiego e, widza, który to ogląda, czy jest jakaś możliwość, żeby znaleźć taki punkt, że przy takich walkach, albo nie wiem, jakaś dodatkowa komenda, no coś, I don't know. Na razie w ogóle tak, wiesz, yy, na gorąco no to komentuję, ale chciałbym, wiesz, no jakby dla mnie zawsze jest jedna rzecz, której nie lubię po gali, jak są właśnie jakieś takie kontrowersje z tym, nie? Bo to zawsze w jakimś stopniu tam nie psuje, choć nie uważam tego za kontrowersyjne, ale wiesz, cała ta atmosfera, która się wydarzyła i też, wiesz, jakoś mamy może pod tym względem w jakimś stopniu pechowo, że, że, że i na gali, na gali, gdzie ona była, przypomnij, w Nowym Sączu, że mieliśmy tam, wiesz, dwie kontrowersyjne jakieś tam decyzje i trzeba było się z nich i tłumaczyć i, i, i a, więc wiesz, no jakby zawsze to fajnie jest, jak właśnie się cieszymy, wiesz, dobrze, e, że gala poszła po prostu, wiesz, no bez żadnych niepotrzebnych tam emocji.
Jedziemy dalej z kartą walk i pojedynek, który myślę też będzie szeroko komentowany, to co się stanie po tym pojedynku, bo mam wrażenie, że czas bardzo okrutnie obchodzi się z zawodnikami M M A. To jest wstęp do pojedynku Daniela Omielańczuka z Michałem Kitą. Co dalej z Danielem Omielańczukiem w K S W?
Słuchaj, no nie wiem, no nie chcę tutaj, wiesz, podejmować decyzji ani za swój cały team, ani też za, Przede wszystkim team Daniela, wiesz, wygrał, przegrał, ostatnie dwie walki, ma taki bilans. Rzeczywiście dzisiaj nie był jakoś w dobrej formie, myślę, że po prostu no, kilka go naprawdę poważnie uszkodził Michał. No wiesz, to panowie już po czterdziestce już to też jest odczuwalne, jednak to nie to cardio, już ten organizm wyniszczony, no trzeba się zastanowić, bo może w ogóle oni sami, czy tam Daniel powie, że to już jest finish, no więc jakby pamiętajmy, no dwie ikony tego sportu, też trzeba wziąć to pod uwagę, więc na pewno będziemy, będziemy, wiesz, tu analizowali tą sytuację, zastanawiali się. Na pewno taki pojedynek jakby z mojego punktu takiego promotora nie ma sensu jakby na rynku takim zagranicznym. Jeżeli coś, to tylko w jakiejś takiej właśnie lokalnej polskiej e, anturażu, w polskim anturażu.
Myślę, że zapamiętamy tę galę dzięki y, dwóm nazwiskom. Możny, Wrzosek, no bo to, co oni zrobili w trzeciej rundzie, to dla mnie to jest runda roku.
Mhm.
E, już teraz mogę to powiedzieć. E, nieprawdopodobny, przyznaj, pojedynek.
No tak, no tutaj Arek akurat, brat mi napisał, że, że jest zawodnikiem, który prawdopodobnie, jeżeli chodzi o krwawość i taką, nie wiem, rodzaj wyczerpania w walce, tak, to, to chyba Michałowi Materli zaraz zabierze miejsce.
Nie ma nudy.
<laughs> I, I rzeczywiście jest w tym coś, że po prostu jak Arek wchodzi, to zawsze po prostu jest gęsta atmosfera. No i trzy świetne rundy. Rzeczywiście trochę lekceważąco to nie Tomasz właśnie, tylko Arek podszedł. Więc słuchaj, no, no kapitalny fight. Fajnie, że w stójce, bo to właśnie często się tak mówi, że a dwóch stójkowiczów to będą się kulać w parterze, więc pokazali panowie pełną klasę. Eee, no gratulacje dla Arka. Hmm, zobaczymy, co z jego nogą.
No właśnie, no ja mogę powiedzieć, jakie do mnie do, do, docierają sygnały, że ta noga jest złamana.
Uuu, no to nieciekawie. Mam cały raport na WhatsAppie no, od kolegi naszego głównego medyka, ale nie widziałem jeszcze, żeby ten, żeby to dotarło.
No prosto po walce trafił do szpitala Arek. E, teraz rozmawiałem tutaj też e, z różnymi ludźmi, no i no nie wygląda to dobrze, takie jest przynajmniej, takie, jest, takie sygnały dostaję.
Okej. No, całkiem możliwe, no nie wiem. Muszę...
Ale rozumiem, że bonus za walkę wieczoru absolutnie wpadnie.
No myślę, że tak. Jeszcze właśnie Ramzana walka wydaje mi się jest bardzo ciekawa. E, zakończona w arcyciekawy sposób, więc jakby to są właściwie dwa moje typy, jeżeli chodzi o Fight of the Night.
No i przechodzimy do walki, walki wieczoru. Nie przypominam sobie mistrza K S W, który sprawiałby wam tyle problemów, co Phil De Fries.
<laughs> No słuchaj, no najdłużej E, broniący tytuł e, mistrz, e, wiesz, no kogo nie zostawiamy, to po prostu przejeżdża się po tych, tak, po tych, po tych przeciwnikach, więc no, no jest nie do zatrzymania chłop.
Walec. Co dalej? Bo tak szczerze powiedziawszy, jak, jak przeanalizujemy rynek, jak przeanalizujemy e, możliwe transfery do organizacji K S W, no to ma-, mamy problem.
Nie wiem, trzeba będzie go poprosić chyba, żeby do dziewięć trzy zaczął ścinać. <laughs>
Nie wiem, nie wiem, jakiej części ciała musiałby się pozbyć.
No tak, no, pewnie jednej nogi.
I drugi temat. Gala K S W na Stadionie Narodowym ogłoszona trzeciego czerwca, ale wiem, że to nie była łatwa decyzja dla was, głównie dlatego, że no przedłużała się ta decyzja dotycząca stadionu. Czy był taki moment, kiedy mówiliście sobie, nie no, straciliśmy dwa miesiące na promocję, no i nie wiem, nie wiemy co dalej.
Tak, oczywiście, no słuchaj, no tak naprawdę już gdzieś tam w, w okolicach listopada byliśmy właściwie, wiesz, skłonni, żeby ogłaszać, czy już na tyle w, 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 propozycja w głowach u nas, czy tam propozycja zapadła, decyzja, nie propozycja, tylko decyzja, że chcemy to robić w zbliżającym się roku, później te problemy z dachem, przedłużający się, e, cała ekspertyza, no braliśmy to pod uwagę, ale uznaliśmy, że kolejny rok będziemy teraz znowu czekali, bo coś innego się dzieje. No, na tą chwilę wydaje mi się, że można ocenić, że to był dobry strzał z tego względu, że, że no pięć tysięcy prawie biletów sprzedanych, wiesz, przez...
Na samo hasło K S W na Narodowym.
Na samo hasło, tak, chciałem, żeby właśnie tak było, żeby po prostu wyparność naszej marki i oczywiście też cichego bohatera, jakim jest sam Narodowy Stadion, sprawdzić. Wiesz, to jest taka gala i taka, taka gala, ta wcześniejsza, Koloseum jeden, do której właściwie i media, i fani często wracali, więc było w tym jakiś taki rodzaj, wiesz, takiego oczekiwania, że kiedy ta druga edycja i my nigdy się z niej nie chcieliśmy wycofywać, tylko po prostu no właśnie te zewnętrzne okoliczności gdzieś powodowały, że musieliśmy zwlekać z tą decyzją. No, początek jest optymistyczny, świetna sprzedaż, dwadzieścia cztery godziny, dobry wynik, więc liczę, że będzie rekord.
Kiedy organizowaliście pierwszą galę na Narodowym, zrobiliście podobny, powiem w cudzysłowie, manewr, czyli też ogłosiliście samą galę. Czy tym razem sprzedaliście więcej biletów niż wtedy?
Podwójnie prawie, zdecydowanie.
Wow.
Już nie pamiętam dokładnie, wiesz, w jakim tam, e, e, jak się, bo to później jest, wiesz, jakiś okres, ale jeżeli chodzi o sam moment ogłoszenia, to tak, to jest prawie dwukrotna, e, jak się mówi?
No, dwukrotna liczba biletów.
Tak, ale taka, no, że, że no, tak.
Szpilka Pudzian to wiemy. E,
Co wiemy? Że będzie?
no oczywiście.
Nie wiem, no słuchaj, no co wiemy, no.
No proszę cię.
Jeden, drugi chce, no i, i tyle, no. Mariusz coś tam zaczął, wiesz, przyjedziemy, Prezes, to pogadamy, no to wiesz, nie wiem, co jemu tam w głowie chodzi, słuchaj, no będzie jak no ogłosimy, no serio, no oczywiście, no Artur chodzi, już mówi, Mariusz, Mariusz, dziwnie się, że jego tutaj w ogóle nie ma, że nie chodzi, <laughs> wiesz, a on tu powinien Artur, Mariusz, <laughs> może taki patent zrobić.
To jest hit. To jest hit. Tak. A wiele się mówi o walce Mameda ze Scottem Askham. Czy to jest decyzja, która zapadła, czy nie? Czy to jest dobry pomysł? Bo rozumiem, że Mamed będzie main eventem tej gali. E, absolutnie.
Zobaczymy. Słuchaj, no nie chciałbym gadać o, o, o Fight Cardzie, bo będę wymijająco ci odpowiadał. Co tydzień będziemy ogłaszali.
Ale jest to pomysł?
Jest to pomysł oczywiście, no jest jakiś jeden z, ale jest, wydaje mi się, równie dobry drugi pomysł na, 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 na to zestaw, na zestawienie kogoś z nowym kimś, w, z naszym Mamedzikiem. No więc jakby nie pytaj mnie, bo będę ci po prostu tutaj, wiesz, lał wodę. Co tydzień będziemy ogłaszali, przez jedenaście tygodni będziemy Państwa zamęczać różnymi ogłaszaniami, jak oczywiście te pary będą potwierdzone i tak jak wracając z szpila Pudzian, tak, panowie chcą, tak, oczywiście jest to w naszych głowach, ale w następnym tygodniu widzę się z Mariuszem.
Czy pamiętasz, przy którym zestawieniu sprzedaliście najwięcej biletów podczas pierwszej gali na Stadionie Narodowym?
Oj, nie, nie ma, nie pamiętam.
Z tego, co ja pamiętam, to było zestawienie Burnejki z Popkiem. Do czego zmierzam i do czego zmierzam? Czy tym razem oprócz sportu też będzie taka walka, która będzie przyciągała kibiców?
Nie ma takiej potrzeby, ja nie czuję takiej potrzeby.
Naprawdę?
Wydaje mi się, że spokojnie jesteśmy w stanie pociągnąć to bez żadnych freakowych zestawień. Jest jedna, jedyna postać, która, o której ja myślałem, że moglibyśmy dać jemu walkę, to jest Martin Ford. Człowiek, który od dwa tysiące dziewiętnastego, tuż przed kowidem, umowa została podpisana i tak naprawdę tą walka, e, wiesz, no nie zostaje mu dana, bo właśnie, bo COVID, bo inne rzeczy, nie wróciliśmy do Wielkiej Brytanii, więc to jest taka, taki e, miejsce, no gdzie ja się czuję już po prostu w obowiązku, żeby jemu tą walkę dać, ale są problemy innej natury, że już ma w tym czasie jakieś tam inne zobowiązania, e, e, chyba coś nagrywa. No i nie miałem okazji jeszcze z nim na ten temat jakby tak konkretnie pogadać, ale to jest właściwie jedna, jedyna jakiś tam pomysł na takiego freaka, ale szczerze w ogóle to jest na zasadzie bardziej zobowiązanie niż chęć, że coś musimy podkręcić. Wydaje mi się, że spokojnie obronimy się tutaj e, tak zwanym czystym sportem.
A nie masz obawy, że jednak wasze gwiazdy te sześć lat temu były jednak w prime i, i gdzieś tutaj niepostawienie na frika może wam sprawić duże problemy?
Słuchaj, no <clears throat> mamy Pudzian.
No bierzemy jeszcze pod uwagę ten stracony czas ze względu na awarię dachu.
No tak, mamy Pudzian, wiesz, wypełniliśmy e, drugą największą halę w Polsce, Arenę Gliwice, na, na prawie czternaście tysięcy. Byśmy spokojnie tym zestawieniem e, i tymi dwoma zawodnikami e, do, myślę, dwudziestu pięciu mogli dobić.
Słuchaj, no ja nie będę...
Ja wiem, że to jest drugie tyle, lub nawet jeszcze więcej, jeżeli chodzi o, o wielkość Narodowego, ale, ale no, ja wierzę naprawdę w sukces, tak jak mówię, że czysto sportowy.
Ja się nie obrażę, <laughs> jeśli tych freaków tam nie będzie. I szczerze życzę sukcesu, bo to jest wielka sprawa, że po tych sześciu latach wrócimy na największą arenę w Polsce.
No, również chciałbym już usiąść i usłyszeć jakąś fajną nutę.
Czekamy. Wielkie dzięki.
Do zobaczenia, dzięki.